Co powodują te wszystkie sytuacje? Czyli powiedzieliśmy w dużym skrócie o systemie emerytalnym, ale zaczęliśmy od demografii, czyli o tym, że demografia wpływa na te wszystkie systemy funkcjonowania obywateli w Polsce. Mieliśmy potem kwestię systemu emerytalnego i tego, że on się nie jest w stanie realnie zbilansować, utrzymać. Mieliśmy kwestię otoczenia związanego z prowadzeniem przedsiębiorczości i z rozwojem gospodarczym w Polsce. Mieliśmy kwestie podatkowe. Jak to wszystko rzutuje na przykład na sytuację społeczności lokalnej? Bo tutaj trzeba rozdzielić dwie kwestie. Oczywiście władza lokalna, samorządy mają dość duże pole do tego, żeby inicjować pewne działania prorozwojowe, mają na to wpływ, ale jest jeszcze otoczenie centralne, które definiuje takie rzeczy, na przykład jak koszty pracy, podatki itd., itd. Tyle, że pewne problemy widziane w makroskali, one bardzo wyraźnie widziane są w mikroskali. Na przykład na poziomie miasta Łomża, tak? Co się dzieje w Łomży? Jaki jest największy, może nie jest to największy problem, ale jest taki jakiś problem, to że ludzie się stąd zawijają i wyjeżdżają. Tak? Wyjeżdżają w poszukiwaniu pracy, chleba, lepszych warunków do życia. Czasami wracają, potem zostawiają sobie pieniądze, czasami nie wracają, różnie to bywa. Te pewne dane o mieszkańcach Łomży, bazujące na stałym zameldowaniu, to musimy sobie włożyć między bajki, bo doskonale Państwo wiecie, że około pewnie 20-30%, to się w zależności od miejsca różnie to wygląda, osób, które są cały czas zameldowane, absolutnie tutaj nie mieszkają, nie płacą podatków, tak? Bo zameldowaniem można być w Łomży, ale podatki można płacić gdzieś indziej, bo to jest kwestia zgłoszenia tylko do urzędu podatkowego i tam ten PIT zostaje. To jest na przykład moja sytuacja. Ja z różnych względów cały czas jestem zameldowany w Łomży, ale moje podatki trafiają w Warszawie, tak, do Urzędu Skarbowego. Są ludzie, którzy są zameldowani w Łomży, ale ich podatki trafiają w Londynie do administracji skarbowej, tak? Albo w wielu innych miejscach, w których zarabiają. Więc ten problem centralny z brakiem miejsc pracy, z migracjami powoduje również problemy lokalne. Jeśli ludzie z tego miasta wyjeżdżają, to miasto staje się biedniejsze. Ile procent podatku PIT trafia do samorządu? To jest około 40% podatku PIT, tak? Czyli każdy PIT płacony w Łomży, 40% tej kwoty trafia do budżetu miasta. Duży procent podatku CIT od osób prawnych, spółek, spółek akcyjnych i tak dalej trafia również do budżetu miasta, do budżetu samorządu. Oprócz tego miasto ma pieniądze z podatku od nieruchomości, podatku od środków transportu, podatku od psów i takich innych rzeczy. Niektórzy wprowadzają jeszcze podatek od deszczówki, bo mogą wprowadzić.
Bo mi brakuje trochę pieniędzy w budżecie, tak? No więc tak to wygląda. I te migracje, czyli mniej osób, które tutaj płacą podatki, które tutaj pracują, powoduje, że to miasto będzie się stawać coraz bardziej biedniejsze. Będzie się stawać miastem, które ma mniej pieniędzy. Tak? Jeśli nie będziemy za pomocą tych narzędzi, które mamy, pracować na rzecz tego, żeby firmy, które tutaj są, zostawały i żebyśmy ściągali nowe firmy, to tych pieniędzy jeszcze będzie mniej niż jest. Dlaczego należy pracować nad tym, żeby firmy zostawały? Bo z różnych względów firmy z Łomży się wyprowadzają. Nawet jeśli formalnie prowadzą działalność, to są zarejestrowane gdzieś indziej. Na przykład w Warszawie. Ich podatki trafiają w Warszawie, a nie w Łomży. To jest, jak ostatnio rozmawiałem z kilkoma osobami, to jest dość powszechne zjawisko. Tak? Trzeba się zastanowić, dlaczego tak jest. Trzeba się zastanowić, co zrobić, żeby one jednak zostawały tutaj, żeby część tych podatków zostawała w Łomży. To jest również kwestia pozyskiwania nowych inwestorów i szukania tych firm, które przyjdą do Łomży i założą swoją działalność. Znaczy skończyły się czasy, trochę o tym wiem, bo pracuję też z Polską Agencją Inwestycji Zagranicznych przy takich rzeczach. Skończyły się czasy, że można czekać w urzędzie na telefon od inwestora. To jest sprzedaż. Trzeba zakasać rękawy, uzbroić teren, mieć ziemię, mieć dobrą ofertę inwestycyjną i jeździć po całej Europie, rozmawiać z potencjalnymi inwestorami, którzy w ogóle planują cokolwiek zrobić. Po Polsce, po Warszawie, po Europie. Dwóch, trzech ludzi, którzy się tylko tym zajmują, ale ich praca nie może odbywać się w Łomży. Oni muszą, jak są w Łomży, to znaczy, że nie pracują. Tak? Oni muszą rozmawiać z ludźmi, którzy mogą tutaj przyjechać i przyjść prowadzić biznes. Ale trzeba im czymś zachęcić. Tanim gruntem, uzbrojonym gruntem, niskimi podatkami lokalnymi. My mamy w Łomży wyższe podatki niż nasi sąsiedzi. Mówię o podatkach od nieruchomości, mówię o podatkach od środków transportu. Wiecie Państwo, że na przykład ludzie, którzy mają kilka samochodów na działalność gospodarczą, przerejestrowują firmę w inne miejsce, bo w sąsiednich gminach są niższe środki, podatki od środków transportu. To jest na dwóch ciężarówkach, trzech ciężarówkach kilkaset, jak ktoś ma większą flotę, to jest, może być nawet kilkanaście tysięcy złotych rocznie, tak? Jakby musimy tym konkurować. Ludzie już zaczynają wybierać, gdzie im się bardziej po prostu opłaca robić pewne rzeczy. To jest też klimat współpracy i myślenia o problemach i o rozwiązaniach, bo to jakby rozwój miasta, rozwój miejsca to nie jest tylko to, że dwóch, trzech mędrców zamknie się, wymyśli jakąś koncepcję, ale to jest to, że trzeba rozmawiać z ludźmi, z obywatelami, z przedsiębiorcami, z interesariuszami i szukać tego, co jest dla każdego ważne i próbować to robić. To znaczy nie zapierać się w pomysłach, jeśli one nie uzyskują akceptacji społecznej. Szukać tego, co uzyskuje akceptację społeczną i co jest związane z tym, z autentycznymi ludzkimi potrzebami. Mówię tutaj na przykład o przykładzie parku przemysłowego. Tak? To nie jest tak, że głównym problemem w Łomży jest to, że nie ma miejsc, biur do prowadzenia działalności gospodarczej. Tak? Głównym problemem jest to, że te młode firmy, które mogą powstać, nie znajdą sobie sami Rynków zbytu. Tak? Im trzeba pomagać w kojarzeniu ich z tymi firmami, które coś u nich zamówią. Można rozwijać firmy w Łomży technologiczne. Mamy kierunki informatyczne. Niech chłopcy po studiach uczą się obsługi sieci. Już na studiach niech się uczą, a po studiach niech będą specjalistami. Tak? Administrować siecią można z Łomży w Indiach, tak? Za pomocą internetu. Niech uczą się budowy aplikacji, niech uczą się programowania. Tylko to nie jest tak, że oni nie mają gdzie tej firmy założyć. Nie musimy wydawać 15 milionów na biura dla tych firm. Warto wydać pieniądze na to, żeby mieli początek i start na inwestycje i warto wydać pieniądze na to, żeby ktoś im, i takie parki naukowe i technologiczne istnieją, pomagał sprzedawać ich produkty. Pomagał sprzedawać ich produkty. Kojarzył ich z rynkami. Więc sytuacja, w której mamy mniej mieszkańców, ludzie wyjeżdżają, są mniejsze wpływy do budżetu, powoduje konieczność myślenia o budżetowaniu i o logicznym myśleniu o budżecie miasta. Czyli szukaniu rzeczy, które autentycznie pomogą w rozwoju i ewentualnym wydawaniu na nie pieniędzy i likwidowaniu inwestycji, które są tylko kosztem i nie dają żadnego rozwoju. Jeśli tego się nie będzie robić, a będzie się działać w taki sposób, jak na przykład w kontekście parku przemysłowego, to za chwilę trzeba będzie poszukać, nie wiem, czy to ten prezydent, czy następny, będzie musiał zwolnić 30% nauczycieli, bo nie starczy pieniędzy w budżecie. Tak? Będzie musiał wydawać jeszcze mniej pieniędzy na sport albo na kulturę niż wydaje, bo zazwyczaj te wydatki się tnie. Tak? Będzie musiał zrezygnować z inwestycji drogowych innych, bo nie będzie miał pieniędzy na wkład własny. Abstrahuję od tego, że jeśli się będzie robić inwestycje, bo na park musimy pożyczyć, to Państwo wiecie, około 8 milionów złotych. Pożyczyć. Tak? Z Unii dostaniemy 7, 8 musimy pożyczyć i wyłożyć. Jeśli takie inwestycje będziemy robić, to w przyszłym okresie budżetowania z Unii Europejskiej, gdzie będzie do dyspozycji ponad 300 miliardów euro, my absolutnie nie będziemy mieli zdolności, żeby jakikolwiek projekt zrealizować. A tam będzie można zrobić jeszcze jakieś sensowne rzeczy, tak? Które coś zmienią. Okaże się, że nie będziemy mogli, bo nikt nam nie da wkładu własnego. Nie będziemy mieli zdolności kredytowej. Więc te wszystkie rzeczy są ze sobą powiązane. To jest strategiczne, holistyczne patrzenie na rzeczywistość. I czasami mój opór albo też zajmowanie głosu w wielu sprawach lokalnych łomżyńskich wynika właśnie z tego, że to dostrzegam i staram się rozmawiać merytorycznie o tych kwestiach. Okazuje się, że ta rozmowa merytoryczna nie spotyka się z zainteresowaniem, tak? Znaczy nie chce nikt merytorycznie rozmawiać, bo to są argumenty, trudno z nimi może dyskutować, trudno im powiedzieć. W każdym razie sytuacja geopolityczna, sytuacja krajowa, sytuacja lokalna to jest system rzeczy naczyń połączonych, wszystko na siebie wpływa. Jest sporo wyzwań, z którymi trzeba będzie sobie w najbliższym czasie poradzić. No i postarałem się te wyzwania w takim krótkim zarysie zasygnalizować, pokazując czasami recepty na te sprawy. Jestem otwarty na dyskusję, zapraszam do zadawania pytań.